Universal Contour Wrap jest zabiegiem modelującym i kształtującym sylwetkę oraz detoksykującym całe ciało. Zalecając ten zabieg, mogę zapewnić klienta o poprawie jakości skóry. Będzie on odczuwał poprawę struktury, faktury skóry. Widoczna będzie redukcja celulitu i rozstępów. Wyraźnie również złuszczy się skóra i oczyści tkanka podskórna, co przełoży się na poprawę jędrności i elastyczności. Dzięki temu, że wykonamy detoksykację tkanki podskórnej, usuniemy z organizmu zalegające toksyny. Detoksykacja organizmu zachodzi na zasadzie zjawiska elektromagnetycznego. Sole, łącząc się z bentonitem, powodują, iż cały roztwór glinki uzyskuje ładunek ujemny, natomiast metale ciężkie, które są zawarte w toksynach w tkance podskórnej, mają ładunek dodatni. W momencie, gdy bandaże będą odpowiednio nasączone roztworem glinki a, i w odpowiedniej temperaturze nałożone na ciało, mamy możliwość a, wyciągnięcia wręcz e, z tkanki podskórnej e, wszelkich toksyn.